Hej kagagatki, tu Marcin z kanału BolzImaginatorium i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który jest trochę nie w mojej stylistyce, ponieważ porozmawiamy sobie o figurkach, a mianowicie kiedyś kupiłem figurkę, która jest figurką garażową i kosztowała ona swoje. Natomiast ostatnio znalazłem na AliExpress figurkę, która kosztowała, ponoć ta sama, 1/10 ceny. Byłem bardzo ciekawy, czy odbiega ona od jakości tej, którą ja kupiłem za dość duże pieniądze i czy tak naprawdę opłaca się na AliExpress kupować takie mniej sprawdzone figurki. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak była zapakowana i jak do nas przyszła ta, która była z AliExpress, po drugie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak była zapakowana ta, która była garażowa i poznać moją opinię, to oglądajcie dalej. Jedna paczka jest przede mną i nie będę oszukiwał, że ona była już nieotwierana, ponieważ na jednym z wcześniejszych filmików, który podlinkuję wam na samym końcu, mogliście zobaczyć, że już otwierałem tą paczuszkę. Natomiast wtedy obiecałem wam, że nie będę robił podczas tamtego filmu, który już sam w sobie był bardzo długi, całego opisu figurki. Chciałem tak naprawdę podejść troszeczkę bardziej do tego mięska figurkowego, to znaczy zobaczyć, jak to wygląda, porównać, zobaczyć, czy opłaca nam się kupować coś, co jest tańsze i prawdopodobnie co nie będzie tej samej jakości. Więc figurka przyszła do mnie zapakowana w ten sposób i jest to figurka z AliExpress. Rzeczywiście widzimy po tym charakterystycznym opakowaniu i niestety po tym, co na AliExpress lubią robić, czyli niszczyć pudełka. Zamówiłem specjalnie w pudełku, ponieważ było pokazane, że będzie ona opakowana w pudełku, a następnie ona zostanie przysłana do mnie i będę mógł sobie to pudełko później wykorzystać. Jeżeli nie będzie mi się podobała ta figurka, to będę mógł na przykład komuś innemu odsprzedać i myślałem, że tak będę mógł zrobić, ale nie. Ponieważ jeżeli kolekcjonujesz bądź nie figurki, to możesz wiedzieć bądź nie, że bardzo ważną rzeczą dla kolekcjonera jest samo pudełko. Wartość figurki bez pudełka jest o wiele niższa niż taka, która jest z pudełkiem. A już taka, która z tego pudełka nigdy nie była wyciągana, to już najwyższy kunszt. Więc jeżeli chcecie kupować figurki i w nie inwestować, to jeżeli w przyszłości chcecie ją odsprzedać, najlepiej trzymajcie ją w pudełku od nowości. Pudełko jest strasznie pozginane, ale powiedzmy, że te zgięcia pokrywają się z tymi bokami pudełka. Wydawało mi się, że to frontowe okienko na pierwszy rzut oka myślałem, że jest pozbawione tej takiej foliki, ale jednak nie, jest ona tutaj i spróbuję złożyć to pudełko. Kiedyś na kanale już wypuściłem filmik, w którym porównywałem wam rzeczy z AliExpress i takie, które są oryginalne na licencji i tam było pudełko, na którym były dwie postaci. Tutaj nie ma takiego błędu, w związku z tym, gdybym to dostał, stwierdziłbym, że no jest to całkiem, powiedzmy, legitne. Jedyne, co wzbudziłoby moje zainteresowanie, to to, że patrząc tutaj nie ma żadnych naklejek, ani certyfikacji, ani nawet wspomnienia jakie to studio wypuściło, ponieważ jest to figurka, ja wiem, że garażowa i powinno tutaj mieć przynajmniej logotyp studia Rabbit Studio. Oprócz tego mam figureczkę. Figurka jest zapakowana porządnie, w związku z tym będę musiał skorzystać z nożyczek. Jest ona zapakowana nie tylko w akrylową foremkę i jest zapakowana także w taki worek foliowy. Ja sobie to tam z boku, żebyście mogli tutaj patrzeć, jak to wygląda, żebyście mogli porównać, jaki jest produkt na opakowaniu, a jaki dostałem. I to jest ona. I muszę Wam przyznać, że na pierwszy rzut oka widzę tutaj parę niuansów, które widzę tylko dlatego, że miałem już figurkę, która jest z Forest Rabbit Studio, ale tu rzeczywiście widzę, że w porównaniu do zdjęć, które widziałem na AliExpress, to jest to całkiem, całkiem dobrze zrobiony kawał figurki. Jest ona jednoczęściowa, więc to jest pierwsza rzecz, która wzbudziła moje zainteresowanie, ponieważ oryginalnie przychodzi ona w częściach. Dodatkowo mamy tutaj takie różne przebarwienia, jak na przykład na koczkach, bądź niedomalowaną i niedocieniowaną tylnią kokardę. Natomiast nie jest to wielki problem, ponieważ wszystko jest dość kanoniczne. I zobaczcie, ja tutaj mam tą figureczkę. Teraz natomiast szybciutko Wam pokażę, jak wygląda taka figurka, która przyszła do mnie ze studia. I figurka, która przyszła do mnie ze studia, już na pierwszy rzut oka była opakowana w karton, który zawierał logotyp. Oprócz tego w kartonie znajdował się kolejny karton, który, jak widzicie, znacznie różni się od tego kartonu. Jest po pierwsze o wiele większy, po drugie bardziej mi się podoba, jest taki w tonacji różowo-żółtej. Tutaj zawiera taką miniatureczkę tej figurki, która powinna być w środku i jest on taki mniej sztuczny. Ten się błyszczy, ten jest pozbawiony czegokolwiek, co by tutaj świadczyło, że jest to właśnie z tego samego studia. Tutaj mamy przynajmniej na górze logo z takim króliczkiem, więc wiemy, że to jest właśnie logo tego studia. I w środku, ja oczywiście w środku nie mam figurki, ale pokażę Wam, jak to wygląda. W środku jest protektor. Protektor jest zrobiony z takiej pianki. Ona jest bardzo leciutka, ona jest dość sztywna i na pewno dobrze chroni figurkę. W środku także są wytłoczki, w których były umieszczone poszczególne elementy rowerka. Więc tutaj mieliśmy samą podstawkę, tutaj mieliśmy naszą postać oraz tutaj mieliśmy elementy kierownicy oraz kucyki. I wszystko było tak zapakowane, zaklejone i włożone w oryginalne pudełko. I tak oto wygląda to maleństwo, które zostało zrobione w studiu. Jest ono, jeżeli chodzi o masę, bardzo porównywalne. Oprócz tego, jeżeli chodzi o formę, jest ona również taka dość porównywalna, ale nie jest taka sama. To jest główny element, który różnicuje naszą figurkę. Tutaj nie jestem w stanie wypiąć, tutaj jestem w stanie wypiąć kucyk, jest on na takim czpieniu, który mogę swobodnie umieścić. Dodatkowo on zaczął mi, jak zbliżyłem czpień do dziury, przyciągać się, ponieważ jest tam użyty magnes, który stabilizuje wszystkie części mojej figureczki. Tutaj mamy srebrną podstawkę, tutaj mamy tą podstawkę białą. Na dole podstawki oryginalnej mam również numer w serii. Zobaczymy, czy w tej figurce również tak mamy. Tak jak myślałem, nie ma tutaj nic. Ja patrzę z tyłu, a wy patrzycie z przodu. I zobaczcie sobie tutaj na rozstaw kucyków. Tutaj one są takie dość szersze i są ładnie zdywersyfikowane. Tutaj natomiast one są niby podobne, ale są one troszeczkę węziej rozstawione oraz są one, te pasma włosów nie są zdywersyfikowane, nie są tak ładne. Oprócz tego ja tutaj widzę z tyłu, ale wy również z przodu możecie zauważyć, że te wszystkie elementy niebieskie są elementami różniące się kolorem farby. To znaczy nawet nie kolorem, ale wykorzystaniem farby metalicznej. U naszej garażowej figurki ta farba jest metaliczna, natomiast u naszej figurki z AliExpress ona jest matowa. Oprócz tego w miarę na pierwszy rzut oka proporcje są równe, natomiast jest to nieprawda, ponieważ po bliższym przyjrzeniu się tutaj widać takie różnice jak na przykład błotnik, jak malowanie same kokardy, jak malowanie samego stroju oraz leciutkie zmiany w proporcji całego stroju oraz samej figureczki. I słuchajcie, to było moje ogólne wrażenie. Teraz zrobię taką dogłębną analizę i pokażę Wam, o co mi chodzi w tych różnicach, ponieważ one nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Na potrzeby opisu będę używał stwierdzenia oryginalne, jeżeli chodzi o figurkę garażową oraz kopia, jeżeli chodzi o figurkę zamówioną z AliExpress. Obie figurki są na takich elipsoidalnych podstawkach. Oryginał jest na białej, natomiast kopia jest na srebrnej. Figurki do podstawki stykają się kołami rowerków. Zarówno w jednej, jak i w drugiej figurce koła są czarne, natomiast kołpaki są w morskim kolorze. Różnica jest taka, że motorek w wersji oryginalnej jest wykończony błyszczącą farbą, natomiast w kopii jest zastosowana farba matowa. Usagi w obu przypadkach siedzi na siodełku z rozwianą spódnicą, z tym, że spódnica jest odrobinę mniejsza w kopii, natomiast w oryginale jest odrobinę większa i jest ładniej w mojej ocenie pomalowana, ponieważ jest pomalowana z takim efektem ombre.
Jeżeli chodzi o kopię, to farba jest taka silniejsza i nie ma tego efektu takiej zwiewności. Różnicę widzimy także w kokardzie tylniej, ponieważ jest ona bardziej wyrazista w kopii, natomiast w oryginale jest ona bardziej wycieniowana. Figurki mają wyprostowane rączki, w których trzymają kierownicę. Różnica jest tylko w reflektorze, który w oryginale jest elementem akrylowym, natomiast w kopii jest to taki matowy kawałek plastiku. Zarówno w jednej, jak i w drugiej wersji mamy na piersi broszkę, która jest wykończona lśniącą złotą farbką. Od koszulki odchodzi marynarski kołnierzyk, zarówno w jednej, jak i w drugiej przystrojony w biały lampas. Zarówno w jednej, jak i w drugiej figurce mamy bardzo ładnie zrobione oczy, wręcz identyczne. Natomiast jeżeli chodzi o cerę, bardziej taka porcelanowa i jaśniejsza jest w oryginale, natomiast kopia ma leciutko mniejszą brodę i jest ona w kolorze takiego lekkiego pomarańczu. Obie figurki na uszach mają kolczyki półksiężyce, z tym, że w oryginale one są duże i wyraziste, natomiast w kopii one są małe i w sumie nie powiedziałbym, że to księżyc z daleka. Jeżeli chodzi o fryzurę, także tutaj widać inną proporcję w głowie. Głowa w oryginale jest taka większa i proporcjonalna, natomiast w kopii jest ona znacznie mniejsza i widać, że jest ona pozbawiona takiej dużej ilości szczegółów, jak w przypadku oryginału. Na szczycie głowy ma bohaterka charakterystyczne koczki, które mają też charakterystyczne spinki. I to jest coś ciekawego, ponieważ zazwyczaj spinki występują tylko w wersji po transformacji, ale zarówno w kopii, jak i w oryginale bardzo dobrze są pomalowane taką lekko błyszcząco fioletowo-czerwoną farbą. Od koczków odchodzą kucyki i tutaj już na początku Wam mówiłem, że na pierwszy rzut oka są one w obu figurkach takie same, ale jak teraz się przyglądniecie, to zobaczcie, że większa szczegółowość oraz większy kunszt w wykonaniu jest w figurce garażowej w porównaniu do figurki, która jest kupiona na AliExpress. Figurka na AliExpress ma te włosy z mniejszą ilością szczegółów, dodatkowo te włosy są mniejsze objętościowo i nie wydają się tak zwiewne jak w oryginale. Główną i ostatnią różnicą, którą tutaj mogę zaobserwować, jest to, że rzeczywiście figurka garażowa jest opatrzona logiem studia oraz numerem partii i serii. Natomiast figurka, która została kupiona na AliExpress, nie posiada żadnych dodatkowych znaczników. I słuchajcie, moi drodzy, tak z kronikarskiego obowiązku powiem wam, po lewej stronie jest ta, która została kupiona na AliExpress. Po prawej stronie ta zrobiona Przez firmę garażową. Wam zostawiam ocenę, która jest lepsza, ponieważ mogą i być ci sympatycy, którzy będą chcieli sobie kupić taką figureczkę, ale tacy, którzy wydadzą trochę więcej pieniędzy na taką figurkę. Pamiętajcie, figurka ta kosztowała 10 razy więcej niż ta. Więc tutaj jawi się problem, ale to jest bardziej problem, wydaje mi się, branży figurkowej, ponieważ te figurki kolekcjonerskie są dosyć drogie. I tak naprawdę moje serce i umysł mówi, że powinniśmy kupować te figurki, które zostały zrobione na licencji przez licencjonowane studia, a nie te, które zostały zrobione albo wydrukowane gdzieś na drukarce 3D, nie wiadomo przez kogo. Dlaczego? Ponieważ jest to własność intelektualna oraz prawna i powinniśmy wiedzieć, że jeżeli kupimy taką figurkę, to wtedy przekazujemy pieniądze jej prawdziwemu twórcy i tak naprawdę rozwijamy tą gałąź figurkową, która nas interesuje. Jeżeli natomiast więcej osób kupi podróbkę, wtedy twórca, który napracował się i zrobił oryginalny własny koncept oraz projekt, nie dostanie tych pieniędzy, w związku z tym nie będzie miał żadnego bodźca, żeby pracować dla nas dalej. I tutaj właśnie jestem rozdarty, ponieważ z jednej strony bym wam powiedział, kupujcie to, ale wiem, że nie wszystkich stać i niektórzy zadowolą się tym. Po opisie i dokładnym przyjrzeniu się, gdybym dostał pierwszą tą figurkę, tej bym nigdy nie widział, uważałbym, że jest ona takiej średniej jakości figurką przedstawiającą czarodziejkę z Księżyca i byłaby dla mnie jak najbardziej ok. Natomiast przez to, że wcześniej miałem figurkę, która była figurką garażową, a dopiero później tą figurką tak zwaną przeze mnie kopią, to widzę te niuanse i uważam, że jednak ta figurka jest warta swojej ceny. Nie tylko proporcja, nie tylko wykończenie, ale też jakość malowania oraz podejście do samej figurki jest tutaj na o wiele wyższym poziomie, mimo że nie widać go na pierwszy rzut oka, ale ma ono więcej dla mnie walorów, nie tylko walorów kolekcjonerskich, ale coś, co sprawia, że dla mojego oka to jest figurka, która mnie bardziej cieszy w stosunku do tej. Niemniej jednak uważam, że tutaj ktoś bardzo dobrze przyłożył się do pracy i skopiował tą figurkę prawie idealnie w porównaniu do innych figurek, które na AliExpress już miałem szansę widzieć. Tymczasem bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i zrobiliście ze mną unboxing oraz porównanie tych dwóch figurek. I podzielcie się w komentarzu, czy bardziej Wam się podoba ta tańsza figurka kupiona na AliExpress, czy ta figurka, która jest wypuszczona przez oficjalne studio. Jestem bardzo ciekawy, co myślicie nad tym, czy kupować właśnie takie kopie, czy bardziej oryginały. A teraz chciałem Was zaprosić do podążania za naszym kanałem, ponieważ już na pewno niedługo wpadnie kolejny fascynujący filmik. Jaki? Zobaczycie sami. Dlatego teraz nie pozostaje mi nic innego, tylko pozdrowić Was wszystkich i powiedzieć Wam cześć!